Robi z tego content na aferki. I złapie Unboxala w swoją sieć.
Rozprawić się z pekierami, trudny dzień, Tibi czyka czeka, mama na tibie narzeka. Słuchajcie, siemanko, witam was bardzo serdecznie. Króciutki vlog, bardziej taka odpowiedź dla Unboxala, mianowicie na swój Instagram wrzucił, konkretnie na swoje story, taki wywód odnośnie Wardęgi i mnie. Zarzucił on Sylwkowi Wardędze, że wyciąga mu jakąś dramę sprzed roku, a konkretnie sytuację, że nie został on prowadzącym Realcastu, mimo że wcześniej dogadywali się jakoś z Unboxalem.
Już miałem podpisywać tę umowę, wszystko było prawie dogadane, wszystko było super. Tylko że wiecie, idziecie sobie na konferencję, Wojtuś was zaprasza, wszystko zapowiada się super, jak te rybki, które tu leżą, ale no generalnie wchodzi problem, bo nagle przychodzi Sylwester Druid Wardęga i mówi: a gdzie jest Unboxal? No to ja musiałem wyjść na scenę, normalna sprawa.
W każdym razie poruszył tam temat aferek i faktu, że nie do końca teraz chce zawalczyć na Fame MMA. Jeżeli chodzi o walkę, mordeczko, ja nie naciskam, ty i tak z Wojtkiem Golą gadasz, więc to z nim rozmawiaj. Ale poruszyłeś kwestię aferek, że niby w aferkach faworyzuje Sylwka Wardęgę, przez to, że powiedziałem, że nie do końca dobrze wypadłeś na tej scenie.
Trochę mnie to wybiło z rytmu, potem jeszcze BOXDEL robi faworyzowanie Wardęgi na aferkach, robi ze mnie content, strasznie mi się to nie podoba.
Więc, no i zarzuciłeś tam, że też złapałem jakąś sieć, nie wiem, do czego to jest analogia, ale podejrzewam, że do tego, że możliwe, że to ja ustawiałem po prostu w jakiś sposób to, żeby Sylwek cię wywołał na scenę. To od razu ci tłumaczę, że nie, Sylwek po prostu gdzieś tam w trakcie konferencji uderzył do czegoś, co jest związane z tobą. Powiedział, że jesteś na scenie, sam cię wywołał i jestem przekonany, że Sylwek prawdopodobnie może się o tym wypowie w ogóle, bo też go tam nazwałeś jakoś od druidów i generalnie wygląda to tak, jakbyś miał jakiś ból do tego, że cię wywołał. A druga rzecz jest taka, że ja <clears throat> przez to, że powiedziałem, że nie do końca dobrze wypadłeś na tej scenie, to nie jest faworyzowanie Sylwestra Wardęgi. Tylko powiedziałem tylko moje zdanie, które jest podobne do naprawdę większości ludzi, którzy pisali o tym, że no po prostu się mocno stresowałeś i nie do końca dobrze to wyszło. O to mi tutaj bardziej chodziło.
I powiem szczerze, że ja nie wiem, czy ja chcę tą walkę podejmować po tym, co tam się odwaliło. Z perspektywy Watahy potężnej Sylwestra, ja to doskonale rozumiem, jakby trzeba zamajtać w dramach, zobaczyć, co tam na tego złego Unboxala uda nam się wyłowić.
Paweł, to wygląda tak w ogóle, jak ktoś miał jakiś ból o to, że Sylwek cię wywołał na scenkę, pogadał z tobą na temat <laughs> prowadzenia Realcastu i zachowujesz się dzisiaj jakby, nie wiem, jakby cię to chyba fest przytłoczyło, stary, a podejrzewam, że większość ludzi już nie pamięta w ogóle o tej sytuacji tam.
Ja jeszcze rozumiem, jak typ robi tam sobie content z wersów czy coś, ale jak ja jestem z nim ziomkiem, przynajmniej myślałem, że jesteśmy, a typ mi wyciąga coś takiego: o ty Unboxalu zły!
Wyluzuj, ziomek, nie?
Bo robisz z igły widły.
Absolutely disgusting.